Cześć, z tej strony Baba na Keto. Jestem autorką książki Baba na Keto sto jeden przepisów, gdzie znajdziecie przepyszne dania na keto, zdrowe, kolorowe i przede wszystkim szybkie. Przygodę z keto zaczęłam od tego, że miałam problemy z nadwagą. Szukałam narzędzia, które w łatwy sposób sprawi, że pozbędę się nadmiernych kilogramów. W dwa tysiące dwudziestym rozpoczęłam właśnie przygodę z dietą ketogeniczną i trwa w sumie teraz pięć lat. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny posiłek, bardzo szybki, który możecie wziąć ze sobą do pracy. Mój shake zacznę od wrzucenia maliny, jest bogata w błonnik, ale możecie też inne jagodowe owoce wrzucić, na przykład borówki, truskawkę, co lubicie po prostu. Następnie dodam nasiona chia. Są bogate w omega trzy, w tłuszcze. Pamiętajcie, że tłuszcz i białko na keto jest numer jeden, tak na dobrą sprawę, bo odrzucamy węglowodany. Dodam dwie niepełne łyżeczki. Czas na białko, które również jest istotne na diecie ketogenicznej. Jest dostępne w każdym sklepie, także bez problemu dostaniecie, nie będzie problemu właśnie z wykonaniem tego shake'a. Dodaję dwie łyżki. I również mamy tutaj tłuszcz, czyli masło orzechowe. Możecie zamienić na masło migdałowe, może być masło z orzechów makadamia. Tu w sumie <laughs> na dobrą sprawę to, co lubicie, dodajecie. Masło orzechowe fajnie podbije smak malin. Czas na mleko. Ja używam akurat mleka krowiego, ale może być mleko migdałowe, kokosowe. Dzięki mleku będzie po prostu ten shake bardziej płynny. Możecie dodać mniej, możecie dodać więcej, w zależności od tego, jaką lubicie konsystencję. I to już jest wszystko. Tak jak mówiłam, ten przepis jest bardzo prosty, bardzo szybki i nie wymaga mycia naczyń. <laughs> Jak widzicie, wystarczy blender, przelewamy do pojemnika i wkładamy do torebki, idziemy do pracy. Także blendujemy. I jak widzicie, mój shake jest już gotowy. Czas przelać do szklanki i zaraz próbujemy. I to jest mój pomysł na szybki, przepyszny keto shake, a więcej przepisów znajdziecie w mojej książce Baba na Keto sto jeden przepisów.